Szanowni widzowie, dziękujemy, że jesteście z nami. Kanał Stanisława Michalkiewicza na YouTubie istnieje dzięki Wam. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, każda aktywność jest ważna. Jeśli chcecie wesprzeć nasze działania i Stanisława Michalkiewicza, wystarczy wejść w zakładkę Wesprzyj na kanale. Numer konta bankowego do wpłat, które pozwalają nam prowadzić kanał, znajdziecie w opisie każdego filmu. Zapraszamy na stronę naszego wydawnictwa www.capitalbook.pl i stronę pana Stanisława na Facebooku. Link w opisach filmów.
Witam Państwa w kolejnym cyklu pytań i odpowiedzi. Pan Maciek Wojtys. O, pan Maciek Wojtys cały referat tu napisał. Dzień dobry, panie Stanisławie. Czy przeszło kiedyś panu przez myśl, żeby zaprosić na herbatkę albo i coś mocniejszego Jarosława Kaczyńskiego, tak prywatnie? Nie mówię tutaj o rozmowach na pana kanale YouTube. Mogliby panowie poważnie porozmawiać i wymienić się spostrzeżeniami. Może nawet mógłby pan naczelnika przekonać do pewnych spraw, coś wyjaśnić, zapytać o nurtujące pana kwestie. Moim zdaniem ta rozmowa byłaby bardzo owocna dla obu panów. Szczerze po dżentelmeńsku porozmawiać jak jest, bez kamer i dziennikarzy. Jarosław Kaczyński wydaje się być jedyną osobą, która ma realny wpływ na to, co się dzieje w naszym nieszczęśliwym kraju. Być może go przeceniam, jednak uważam, że choć jest sterowany przez zagraniczne siły, to mógłby stawiać lepsze warunki w umowach, jak na przykład o rozbudowie naszej armii z dofinansowania USA, o którym pan mówił w ramach wzmacniania wschodniej flanki NATO, a także w większym stopniu dbać o nasze bezpieczeństwo, wartości narodowe, tradycje, być bardziej elastyczny na wzór Orbana. Mimo pańskiej skromności uważam, że pana pozycja i odrobina chęci pozwala zorganizować takie spotkanie i proszę nie mówić, że pana przeceniam, ponieważ jest pan znaczącą i szanowaną postacią w polityce i Jarosław Kaczyński na pewno o tym wie i być może nie odmówiłby panu lampki wina. Co pan uważa na ten temat? Jest to możliwe? I czy moje spostrzeżenia na temat pozycji Jarosława Kaczyńskiego są słuszne? No, możliwe to jest, z tym, że nawet gdybym ja naczelnika państwa zaprosił, to nie wiem, czy naczelnik państwa by to zaproszenie przyjął, czy zechciałby się zniżyć do rozmowy ze mną. Teraz bowiem już światło jest oddzielone od ciemności, nie tak jak na początku lat 90., kiedy jeszcze światło od ciemności oddzielone nie było. No to wtedy Leszek Balcerowicz nawet chciał ze mną <laughs> rozmawiać. Jarosław Kaczyński też rozmawiał, a teraz, kiedy światło zostało oddzielone od ciemności, to już nie jest to takie oczywiste.
Ja poza tym nie zajmuję żadnego znaczącego stanowiska w polityce. Jestem tylko komentatorem. No i to sobie bardzo chwalę, natomiast z takiej działalności, aktywnej działalności w strukturach partyjnych zrezygnowałem już dawno. W związku z tym no, to jest dodatkowy powód, dla których Jarosław Kaczyński nie chciałby marnować czasu na rozmowy ze mną, bo ja niczego mu nie mogę zaoferować, ani niczym mu nie mogę zagrozić. Więc jeśli już prowadzi rozmowy, to właśnie z takimi ludźmi, od których albo coś może interesującego dostać, znaczy w sensie politycznym jakieś korzyści, albo którzy mogą mu politycznie zagrozić. Ja mu ani nic dać, ani nic <laughs> zabrać nie mogę. W związku z tym obawiam się, że to by było trudne, że Jarosław Kaczyński by takiego zaproszenia z mojej strony nie przyjął. Ale no, teoretycznie jest to oczywiście możliwe.
Dlaczego Rosja uważa Ukrainę za swoją własność? Kto wywołał pomarańczową rewolucję i Euromajdan? Jaką rolę w konflikcie odgrywają Stany Zjednoczone? I kto w światowej grze mocarstw odgrywa rolę pionków? Kulisy wojny na Ukrainie. Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza i Jarosława Kornasia. Dostępna na capitalbook.pl.
Czy pana spostrzeżenia na temat pozycji Jarosława Kaczyńskiego są słuszne? No myślę, że tak. Ogólnie rzecz biorąc, Jarosław Kaczyński rzeczywiście pełni funkcję taką, chociaż formalnie jest prostym posłem, to pełni funkcję naczelnika państwa. Najlepszą tego ilustracją jest to, że kreuje, że tak powiem, tutaj premierów i tak dalej, ministrów, wydaje im polecenia, na przykład panu ministrowi Rau, żeby napisał notę, wysłał do rządu niemieckiego w sprawie reparacji wojennych. No pan minister Rau tam się gimnastykował strasznie, no ale to nieważne. Ważne jest, że rzeczywiście Jarosław Kaczyński pełni funkcję naczelnika państwa. Natomiast w moim przekonaniu właśnie dlatego, że no, jest przedstawicielem stronnictwa, zgodnie z moją ulubioną teorią spiskową, jest przedstawicielem stronnictwa amerykańsko-żydowskiego, no to pewnych rzeczy zrobić chyba nie może. Na przykład nie może być bardziej elastyczny na wzór Orbana, bo taka elastyczność niewątpliwie wyszłaby na korzyść naszemu nieszczęśliwemu krajowi i nie sądzę, żeby Jarosław Kaczyński nie zdawał sobie z tego sprawy, więc jeśli zdaje sobie z tego sprawę, a tego nie robi, no to w moim przekonaniu oznacza to, że nie może tego zrobić, bo wtedy przestałby być naczelnikiem państwa, a cała formacja której patronuje i której przewodzi, zostałaby przez naszego najważniejszego sojusznika zdmuchnięta w jednej chwili, a musielibyśmy się zakochać w panu Szymonie Hołowni, który już jest przewidziany na wypadek, gdyby Prawo i Sprawiedliwość albo sam naczelnik państwa Jarosław Kaczyński się przeziębił. Brzydki Mario. Witam, panie Stanisławie. Czy hasło czas żyć przestać w tym obłędzie komunistów na gałęzie płać gotówką ma szansę obudzić i poruszyć sumienia śpiących ludzi? Zdrowia, zdrowia, kasy i podgody ducha życzę. Dziękuję bardzo za życzenia. Moim zdaniem no, teoretycznie szansę ma, ale praktycznie chyba nie. Przecież jeszcze na przełomie lat 80. i 90. funkcjonowało i to w całkiem szerokich środowiskach hasło, a na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści. I co się stało? W 1993 roku bez żadnej presji ze strony Sowietów, bo już nawet Związku Radzieckiego nie było, wybory parlamentarne we wrześniu 1993 roku wygrało Sojusz Lewicy Demokratycznej i Polskie Stronnictwo Ludowe, więc dwie formacje stricte PRL-owskie. No a w roku 1995 prezydentem został pan Aleksander Kwaśniewski i to wybrany został aż na dwie kadencje, więc widzimy, że z tego hasła, że na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści, nic nie zostało. Przeciwnie, komuniści zajęli znakomitą pozycję materialną, społeczną, polityczną i mają ją do dnia dzisiejszego. Robes. Witam pana serdecznie. Proste pytanie do pana. Czy Tusk w końcu pójdzie siedzieć? Pozdrawiam i życzę zdrówka. No nie pójdzie, moim zdaniem. Muszę przypomnieć tutaj niepisaną zasadę konstytuującą trzecią Rzeczpospolitą, a, że tak powiem, ustaloną w Magdalence i przy okrągłym stole. Ta niepisana zasada głosi: my nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie naszych. No i proszę, żaden właściwie przez 32 lata ta zasada funkcjonuje, dzięki czemu nasza młoda demokracja przetrwała do dnia dzisiejszego. Jedynym wyjątkiem, który potwierdza tę regułę, jest pan Sławomir Nowak, ale to dlatego, że on się nakradł na Ukrainie i tam Ukraina zażądała tutaj, żeby coś z nim zrobić. No ale jego sprawa też, jak przypuszczam, zakończy się wesołym oberkiem, ale o tym, żeby Donald Tusk poszedł siedzieć, to mowy nie ma. Nawet jak nikt nie siedzi, to Niemcy nam blokują fundusze spójności, a gdyby tak Ktoś się odważył wsadzić Donalda Tuska, no to nie wiem, to chyba interwencja zbrojna by była naszego złotego pana. Pan Dominik Kowalski. Panie Stanisławie, jak to jest? Czasem mówi pan, że dopóki mamy państwo, to możemy je naprawić, a innym razem, że nasi umiłowani dygnitarze to tylko pionki w rękach silniejszych. Jak w takim razie można coś naprawić i kto tu tak naprawdę rządzi? No to nie ma żadnej sprzeczności, proszę pana. W XVIII wieku jurgieltnicy, czyli agentura obcych dworów w Polsce była znacznie bardziej rozbudowana i znacznie bardziej wpływowa niż teraz, a mimo to została podjęta próba naprawy państwa przez Sejm Czteroletni, tam zaowocowała nawet Konstytucją 3 maja. Ona już została podjęta za późno i w niesprzyjających warunkach, ale pokazuje, że nawet w takich okolicznościach, tak niesprzyjających okolicznościach można podjąć próbę naprawy państwa, która mogłaby w odróżnieniu od tej z wieku XVIII, mogłaby okazać się skuteczna. Także nie ma tu sprzeczności. Michael Trans. Dzień dobry, panie Stanisławie. Ostatnio natknąłem się w Kielcach przy Placu Artystów na pawilon organizacji, która głosiła, że Hitler i Stalin byli amerykańskimi agentami. Czy podziela pan taki pogląd? Pozdrawiam, życzę zdrowia. No nie podzielam takiego poglądu. Ani Hitler, ani Stalin, <laughs> zwłaszcza Stalin, nie byli amerykańskimi agentami. W związku z tym, no, to, że tam jakaś organizacja takie rzeczy głosi, no to nie jedna organizacja nie jedno głosi. Na przykład jest taka tutaj całkiem prężna formacja, która tam teraz już może nie tak intensywnie jak kiedyś, ale tu opowiadała takie historie niestworzone o Wielkiej Lechii, więc to jak rozkwita 100 kwiatów, to i taki może rozkwitnąć, ale to nie jest powód, żeby temu zaraz dawać wiarę. Pan Filip F. Szanowny panie Stanisławie, pytanie czysto hipotetyczne. Gdyby z jakiegokolwiek powodu byłby pan zmuszony udać się na emigrację, to do jakiego kraju by pan wyjechał? Ostatnio czyniłem podobne rozważania i z niepokojem stwierdzam, że mało pozostało krajów normalnych w konserwatywnym rozumieniu tego słowa. Pozdrawiam serdecznie. No zgadzam się z panem całkowicie, że <laughs> bardzo mało pozostało krajów normalnych. W związku z tym ja bym się już nie kierował przy podejmowaniu takiej decyzji tym, czy kraj jest normalny, czy nie, tylko kierowałbym się bardzo takim prostym kryterium, mianowicie, ponieważ znam język francuski, no rosyjski też znam, ale do Rosji to bym nie chciał <laughs> emigrować. Natomiast no, do Francji siłą rzeczy, bo byłoby mi najłatwiej tam jakoś ułożyć sobie życie na tej emigracji, kiedy znam język, a angielskiego nie znam, więc ani do Stanów Zjednoczonych, ani do Wielkiej Brytanii. No nie wiem, do Kanady mógłbym, ale to w Quebecu też tam bardzo niewielki odsetek ludzi mówi po francusku, chociaż niby francuski język jest urzędowym językiem, drugim urzędowym językiem w Kanadzie, ale to mało kto tam tym językiem mówi, poza Quebeciem to w ogóle nikt. W związku z tym jedynym takim wyjściem to jest Francja, bo do jakiegokolwiek frankofońskiego kraju afrykańskiego to mnie nie ciągnie. Jednak co Europa, to Europa. Ja co prawda już kiedyś tak się zastanawiałem, pewnie się powtarzam z tą opowieścią, no ale skoro pan pyta, to kiedyś się zastanawiałem jeszcze za komuny, jak dostałem paszport, czy by nie wyjechać na stałe. I z takim zamiarem nawet pojechałem, że już nie wrócę, ale doszedłem w pewnym momencie do wniosku, że nie zostanę we Francji, bo mnie Francja nic nie obchodzi. No i wróciłem do Polski, zostałem aresztowany, zaraz poczułem, że żyję i tak dalej, więc to tak wyglądało. Gienek Kuternoga. Dzień dobry, panie Stanisławie. Co według pana oznacza tak zwane małe NATO dla Ukrainy? I jakie z tego tytułu płyną dla Polski zagrożenia? Zdrowia życzę. No nie małe, tylko NATO dla Ukrainy. Jakie małe NATO? Cały moim zdaniem przyczyną, co zresztą wojny na Ukrainie, co zresztą powiedział otwartym tekstem zimny ruski czekista Putin, był pomysł przyjęcia Ukrainy do NATO. Przecież kiedy Putin powiedział, że celem tej operacji specjalnej, jak on to nazywa, wojskowej, była demilitaryzacja Ukrainy, to właśnie o to mu chodziło. To o to mu chodziło. Ja bym wiele dał, żeby się dowiedzieć, co właściwie prezydent Biden powiedział prezydentowi Putinowi podczas dwóch rozmów, jakie z nim odbył w czerwcu i lipcu ubiegłego roku. Bardzo dużo bym dał. To byśmy lepiej zrozumieli, co to doprowadziło do tej wojny na Ukrainie, która nie wiadomo jak się skończy. Dla Polski płyną zagrożenia takie, trojakie moim zdaniem. Po pierwsze, że Prezydent Zełenski od samego początku robi wszystko, żeby ta wojna rozlała się poza Ukrainę, przede wszystkim na państwa środkowej Europy, a najbliższym takim państwem środkowoeuropejskim to jest Polska. I to jest pierwsze zagrożenie. Drugie zagrożenie jest takie, że w związku z wojną na Ukrainie mamy do czynienia de facto z programem przesiedleńczym. Do Polski przybyło kilka milionów, dokładnie chyba nikt nie wie, ilu obywateli ukraińskich w Polsce rezyduje i to prawdopodobnie nie jest ostatnie słowo, bo to widać, że wojna na Ukrainie przechodzi w stan przewlekły. No to może to stworzyć dla Polski bardzo poważne ryzyko, poważnego, być może nawet krwawego konfliktu na tle narodowościowym. Wreszcie trzecie zagrożenie, jakie płynie, to właściwie już nie zagrożenie, tylko skutek. Polska bardzo wydatnie pomaga w Ukrainie i to w sposób bardzo dla polskich podatników kosztowny. Rząd się kilka miesięcy temu pochwalił, że pomoc dla Ukrainy to chyba nie licząc tego, co wydaje na uchodźców, którzy korzystają w Polsce przecież z pełnego socjalu. Więc dotychczasowa pomoc dla Ukrainy, to znaczy w amunicji, broni i tam sprzęcie, nie wiem, środkach takich tam medycznych, to stanowiła równowartość 1% PKB. Jeden w przeliczeniu na liczby bezwzględne to jest 26-27 miliardów złotych, ale to było kilka miesięcy temu, a teraz wartość tej pomocy prawdopodobnie jeszcze wzrosła. O, na przykład się okazało przy okazji tej afery z Elonem Muskiem, że Polska sfinansowała zakup dla Ukrainy 9 tysięcy terminali do Starlinków, dzięki którym wojsko ukraińskie korzysta bezpośrednio z informacji wywiadowczych przekazywanych mu przez Stany Zjednoczone i inne państwa NATO, no i utrzymuje łączność w czasie rzeczywistym. Także to wszystko bardzo drogo kosztuje i to bym na takie trzy zagrożenia wskazał. Pani Beata Ślusarczyk.
Tak bardzo bym chciała, aby pana zapraszano do szkół na lekcje historii lub języka polskiego. Pozdrawiam serdecznie wyjątkowego człowieka i publicystę. No dziękuję za miłe słowa. Był taki czas, kiedy jeszcze mnie zapraszano na takie prelekcje, na te historyczne do szkół. Na przykład pamiętam w gimnazjum lubelskim imienia Stanisława Staszica, taka dosyć renomowana lubelska szkoła, zaprosiła mnie tam na prelekcję pod tytułem Porządki polityczne w Europie. No i uczniowie liceum tego byli zainteresowani, jak się okazało, początkowo sprawiali wrażenie <laughs> znudzonych, że tu no, przyjechał jakiś tam taki nudziarz i będzie nudził, ale się okazało, że nudziarz mówi w sposób interesujący, ale to właśnie <laughs> dlatego już mnie teraz nikt nie zaprasza. Przeciwnie, jeśli by nawet nie z uczniami spotkanie miało się odbywać, ale na terenie szkoły, no to zdarzało mi się parę razy, że pod pretekstem apolityczności kierownictwo szkoły odmawiało udzielenia gościny. Także taka jest sytuacja. Pan Dragomir. Szanowny panie Stanisławie, kto powinien wisieć, Putin czy Niedzielski? No, ani jeden, ani drugi nie zawiśnie, dlatego że żeby Putin wisiał, no to musiał być, przede wszystkim trzeba by było, żeby ktoś doprowadził do bezwarunkowej kapitulacji Rosji, no i tam proces norymberski by się odbył, może by Putina powiesili, a pana Niedzielskiego nikt nie powiesi, bo w Polsce kara śmierci, jak wiadomo, została zniesiona. Jeżeli mu cokolwiek grozi, to najwyżej obóz koncentracyjny w Gostyninie, bo tam są kierowani ludzie, którzy tam już odsiedzieli swoje wyroki. No i teraz tam są umieszczani na podstawie arbitralnej decyzji niezawisłego sądu, że tam stwarzają zagrożenie, czy mogą stwarzać zagrożenie, ale to stwarzać zagrożenie to może każdy człowiek. W związku z tym miecz Damoklesa wisi nad nami wszystkimi. I pan Wojciech Tys. Jaka przyszłość czeka odizolowany teren obwodu kaliningradzkiego? Myślę, że nic na razie, nic dramatycznego się nie szykuje, bo obwód kaliningradzki jest częścią terytorium Federacji Rosyjskiej, dosyć obficie nasyconym bronią.
No i myślę, że gdyby ktoś chciał zagrozić przyszłości tego obwodu, no to oznaczałoby to taką wojnę z Rosją i to na 14 fajerek. Także myślę, że żadnych dramatycznych zmian, no tam będą jakieś takie w ramach sankcji. Litwa próbowała tam odcinać, ale to wytłumaczyli rządowi litewskiemu Niemcy, że to nie, takich sankcji to nie było, nikt nie wprowadzał, w związku z tym nie wiem, czy ten obwód kaliningradzki w ogóle jest w tej chwili izolowany. I tym spostrzeżeniem kończę ten cykl pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cyklu.
Czy Polacy chcieli niepodległości i w jaki sposób organizowali się do wojny polsko-bolszewickiej? Czy podczas walk powstawały obozy koncentracyjne dla Żydów? Gdzie podczas Bitwy Warszawskiej był Józef Piłsudski? Oraz kto stworzył i przeprowadził nowoczesną wojnę informacyjną? Na te i inne pytania odpowiada książka Żydzi, Piłsudski, propaganda. Zakazana historia Bitwy Warszawskiej 1920. Książka dostępna na capitalbook.pl.